Siemano ziomeczki, z tej strony Minecraft Paciej, a ze mną dziś jest
Majucha Gaming i z nami jest również...
Macias, Macias.pl, witam, nazywam się Macias.pl i będę z wami nagrywał Minecrafta. Dzień dobry.
Macias.pl.
Dzień dobry, dzień dobry.
I dziś będziemy klepać mapkę, która nazywa się Escape the Lab. Jak nastawienie?
By Wafle Cakes, by Wafle Cakes.
Brygada?
Jest elegancko, elegancko moim zdaniem.
Tak, i może tutaj przejdźmy przez, że tak powiem, tutaj punkty, które są na ścianie.
Dobrze, to może... Dobrze, więc tutaj nie możemy niszczyć żadnych bloków, chyba że blok śniegu. Tutaj mamy...
Ani stawiać, ani stawiać.
Ani stawiać, zgadza się, zgadza się.
Minecraft Paciej.
Tutaj musimy zebrać najwięcej emeraldów, jak to tylko możliwe. Musimy ustawić difficulty na normal.
Dobra, dobra.
Czy difficulty serwera jest ustawione na normal?
Niestety jest na easy ustawione. Wynika to z niedopatrzenia. No nie jest to moja wina, nie sprawdziłem.
Czyjego? Czyjego?
O, właśnie jego doświadczenie.
Nie sprawdziłem.
W imieniu Polski Podziemnej.
Mojego niestety.
Właśnie jego dopatrzenia. Dobrze, dobrze. Dobrze, Macias.pl.
Mojego niestety.
Dobra.
Dobrze.
Ła, ła.
A, dobrze.
Kiedyś odpokutujesz swoje winy. Dobrze, więc tutaj w zasadach mamy jeszcze, że nie możemy pobierać żadnych, bez żadnego modowania, bez hakowania i użycia komend.
Dobrze, przepraszam.
Oraz...
Co jest niespełnione również, ponieważ nie posiadasz czystego klienta gry.
A weź się przesuń.
Ja chciałem tutaj ująć tylko to w słowa, ale proszę kontynuować.
Okej, dobra. Okej, czyli już kolejna zasada już jest złamana.
Minecraft, tak.
Dobra, dobrze nam idzie. Ledwo, nawet nie zaczęliśmy, już złamaliśmy dwie zasady. Okej, nie możemy się tradować z villagerami.
No.
No i w sumie nasze emeraldy możemy przechowywać tylko w ender chestach. No i to w sumie tyle.
Okej. Cellmate, quickly, there are no guards. North is the team.
Ale poczekaj, bo ja tu dopatrzyłam się, że mamy blok śniegu, że tak powiem.
Aha, już.
A my możemy go zniszczyć nawet. O.
Tak, tak, tak.
O,
Uuu, i mamy
O.
<clears throat> Mamy pierwszy emerald. Dobrze.
o, ale jeden.
O, i tutaj, o, oj, że tak powiem, tutaj mamy jakiś taki
O.
O,
To jest
guziczek.
tak zwany quick time event.
quick time event.
O, dobra, dobra, dobra.
O.
O, o.
O.
Dobra.
Tutaj mamy weapon storage i mamy trzy bronie tutaj.
O, to jest jakiś prisoner list.
Okej. O, to sprawdź, kogo mamy tutaj, że tak powiem, w więzieniu.
Okej, w celi pierwszej.
Weźcie sobie tutaj.
Aha.
Obiekty testowe.
Czekaj, poczekaj, bo tam przechodzimy przez listę.
Aha. A w jaką listę?
Czarną. O!
Okej, no ja tutaj widzę
Ja myślałem, że A to
Nie.
spis wszystkich.
podobno taką listę.
Ja tutaj mam spis wszystkich więźniów, którzy są w celach.
Okej.
Możecie sobie przeczytać. Na ostatniej stronie jest jakiś
Dobrze.
Dobra.
easter egg. Nie dopisałem go, żeby nie było.
O!
On tam był.
Okej, ale to jest subject.
O!
W razie czego będzie widać na nagraniu, że nic nie dopisałem.
Faktycznie, faktycznie.
Okej.
Sekcja zwierzęca. Mam pomysł, kto tam może być, ale nie będę mówił.
Okej, to może wejdziemy do celi pierwszej.
Chodź, chodź, chodź Minecraft. O!
Uuu, o.
O, oni tu mają blok śniegu. O, emerald.
O! Czy ty coś sprzedajesz?
Dobra.
Ale nie możesz się z nim, ale ty nie możesz się z nim tradować, gościu.
Kamień świecący. Tak nie mam za co.
Okej, tu jest strong feed men to be used as slaves.
Słucham?
Że tak powiem. No tutaj mamy opis w Macieju, bo nie wiem, czy ty widziałeś.
Nie.
Mamy tutaj, że tak powiem, niewolników.
Otóż zostałeś ze strony. Tak, tak, tak. To są oni, no tak, no tak, no tak. Dobra.
Dobrze, druga.
Dalej cela druga, czyli mądrzy ludzie.
Tutaj mamy. Uuu, faktycznie tak wyglądają na takich, że tak powiem, całkiem.
Mądrzy ludzie. No takie inteligenciki trochę, tak. Właśnie widać, widoczne to. O, tutaj przyszedł jeszcze trzeci.
O, o, a zobacz.
O kurczę.
Tam była dźwigienka jakaś, tam była jakaś dźwignia, coś się na pewno tworzyło.
Czy coś się...
Gdzie?
Za chwilę wybuchniemy, to też jest opcja.
Może coś w naszej celi.
A ja nie słyszałem właśnie, żeby coś się otwierało.
Nie, właśnie nie było, ja żaden piston święty, to był chyba bait.
Ale, a chwila, czekajcie, a jeszcze raz. Bo villagerzy mi tam wpadali.
Weź tam.
Problem.
Oj.
No.
Że tak powiem.
O.
No dobra.
Boją się trochę.
Trochę się boję.
Za młodzi, za młodzi, by umierać, no cóż. Dobra, teraz będzie cela trzecia.
Trzecia, czyli tej, w której my byliśmy tak
Aha.
My byliśmy w trzeciej.
naprawdę. Co
Jak
A.
jest?
byliśmy opisani? Weź zobacz.
No, generalnie to jesteśmy jak mamon, czyli wiemy za dużo i chcieli nas po prostu, że tak powiem tutaj, na potrzeby YouTube, no uciszyć nas na zawsze.
Uciszyć.
Wiekuiście nas uciszyć, można by rzec.
Cela czwarta, zapraszam.
Cela czwarta, a w niej są... No, zobacz sobie, zobacz sobie, zobacz sobie, co tam jest.
O! Teraz był jakiś...
Aha. Okej, dobra. No to już wszyscy, no to wszyscy wiemy, kto jest w
Ej, otwarło się, dobra.
To już to wszyscy wiemy.
celi.
Ja nie wiem, a dobrze, to się pewnie dowiem. Dobra. Okej, on testował też na biednych, biednych zwierzątkach.
Aha. Aha.
Szalony naukowiec.
Szalony naukowiec testował coś na zwierzętach.
Okej, okej.
Aha.
Tu mamy sekcję pierwszą.
Modyfikowane a co to jest?
O.
Jak wilki...
Genetycznie modyfikowane krowy.
Reagują na wodę.
Przepraszam kolego, bo tutaj... Okej.
Jak reagują na wodę? Leave those dogs alone.
Znaczy będzie no,
Dobra, zostawmy je. Zostawmy.
Weź Jezus.
proszę, zostawmy. Zostawmy, niech sobie żyją.
Ale się kręci, kręci się. O, o,
A się
O, o.
zapadł się
<laughs>
O.
pod ziemi. O, zdematerializował się.
No nic, to jest kolejny
No słodko.
Dobra.
element testu po prostu.
No nic, przechodzimy dalej w takim razie.
Test trzeci tutaj jest water plus, lava plus, squid równa się.
Pominęliśmy drugi, ale nie szkodzi. Nie
To jest.
A no to jest genetycznie modyfikowane krowy.
szkodzi.
No nic wielkiego, no są genetycznie.
Można im coś na przykład zrobić? Na przykład mogę je
Na przykład zjeść?
No nie bardzo.
stworzyć tutaj? Nie możemy za bardzo.
Czekaj, o to jest trzeci, tu ja bym machnął dźwigienkę.
Okej.
O, coś tam leci, coś tam leci.
Oj, oj, oj. Oj, ej, o! <laughs>
Aha.
Okej, czyli, że tak powiem, ktoś tu chyba z nami, że tak powiem, podąża.
No cóż. O.
Okej.
Witam.
Okej, jak świnki i owieczki reagują na lawę? A to mnie ciekawi, to akurat kliknę.
Akurat z tego właśnie ciekawy jestem, jakby zareagowałem, muszę to zobaczyć.
Prawdopodobnie niezbyt dobrze, nawet jest druga tabliczka, no ale zobaczymy.
O.
Oj.
No nawet reagują.
No. Powiem tak, za dobrze, nie zareagowały na pewno za dobrze.
I co, jak zareagowały?
Tak średnio.
No Freeze nie byłby dumny, zdecydowanie. To była zbyt nudna reakcja.
Nie, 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 nie.
Nawet
No.
Nie nada się.
zareagowały. Nawet zareagowały.
Dobra. Wyjście.
Widzisz to wyjście? Kiedy pociągniesz za tę dźwignię, musisz uciekać do wyjścia.
Okej.
No dobra, no to ciągniemy i biegniemy
Ciągnij, ciągnij.
Dobra, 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 uwaga, ciągnę,
od razu.
Ciągnij dźwignię.
ciągnę, ciągnę. A.
Aha.
Okej, okej.
Well.
Visitor check-in.
Welcome to Evil Cooperated.
O. Aha.
Okej.
No chyba, że tak. No dobrze, no to witamy w takim razie.
Jestem.
Co to jest? No trespassing for visitors. No dobra. Jeżeli nie lubisz naszych eksperymentów, wejdź przez te drzwi i coś wymyślimy. Dobra.
Mhm. No to dobra, no to chodźmy wszystko.
Wchodzimy przez... O kur...
O!
<laughs> A to co?
O!
No to nieźle, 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 naprawdę.
O, a to niespodzianka.
Ej, chłopaki, bo jestem zamknięta. Plecy.
Tak się składa, że tak może być.
<chuckles> Proszę.
Powiem więcej. Zabrali nam kosy, generalnie. Zabrali nam kosy.
Powiem więcej, nikt cię nie
Więc ty masz...
Ma, no.
uratuje.
Niestety możliwe, że będziesz tutaj musiała zostać, przykro mi. A nie, ty masz emeraldy. No dobra, to chodź. Nie, chodź, masz emeraldy.
Jest jeden w posiadaniu, że tak powiem. Dobra.
Więc tak, widzowie, musiało być delikatne cięcie ze względu na to, ponieważ nie respiły nam się moby na trybie easy, więc tutaj nadeszła zmiana poziomu trudności serwera, no i teraz już wracamy. Więc tak, na czym my tutaj skończyliśmy?
Tak, jest. Otóż musimy wejść do miejsca, gdzie nie mogą być, można powiedzieć, tutaj odwiedzający nie mogą wchodzić, ale nie jesteśmy odwiedzającymi, więc raczej nie powinien być problem.
Zając.
Jesteśmy więźniami, więc tam luz.
Okej.
O, luz. O!
O.
Akurat kosę ma tylko jedna osoba z nas, niestety.
No ciekawe dlaczego, dobra.
Ciekawe, no, ciekawe.
Okej. Do not take all of them in case you die.
Mhm.
Dobrze. Czy chcecie też się poczęstować, że tak powiem, czy...
A ja sobie wezmę, no. Tak, spoko.
A jest tu coś? O!
O, poczekaj, bo ja bym tam musiała strzelić, bo, że tak powiem, zakładam
No pewnie.
Ku-
<laughs>
<laughs>
Minecraft Paciej na Minecraft Parkour.
O!
Nieźle.
O!
Tu jest skrzynka.
O! Skrzynkę ominęliśmy.
O!
Emerald tutaj jest.
Poczekaj, poczekaj, bo może nie klikajmy tej...
O! A to jest snow, a to jest snow, chwila. O, emerald. Ale znalazłem.
No i super, dobra.
O, to i tak się trzeba wrócić.
O, okej, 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 okej.
O!
A to jest jakiś quick time event?
Aha.
Nie, nie, nie. To jest dźwignia.
O, tu już... No nie wiem.
Ej, dobra, to ktoś musi być... Nie, jak?
To będzie liche. O, udało się.
O, ktoś...
O, uważaj! Minecraft Paciej!
Stopę delikatnie zamoczyłem.
Bo ja, że tak powiem, całą sybę.
Masz troszkę mięsa. Ty też.
Oj, oj, chłopaki. Z kłopotami, z kłopotami.
Złap!
<chuckles>
Dobra. No i co? Tutaj mamy sobie parkurka takiego dosyć w porządku, w porządku. Jest taki naprawdę... O, nawet autor mapy nam w miarę ułatwia sprawę w postaci podwieszonego sufitu.
Mamy zamknięte drzwi, mamy zamknięte drzwi i, że tak powiem,
O, widzę nawet, gdzie jest guzik.
jak otworzymy te drzwi?
O, jak otworzymy te
O, o.
Widzę, widzę nawet.
drzwi? Nie wiem.
O!
O!
No to tutaj
Poczekajcie.
No cóż.
jest tak zwany quick time event. O!
Idź, Minecraft Paciej, idź.
Idź, idź.
O, idź. Ty jesteś narratorem tej historii. Musisz przeżyć. O mnie się nie martw.
To jest intercom. Not bad.
A,
O,
Tak,
już, dobra, już mam pomysł.
jest śnieg, jest śnieg.
O!
O, a tam co to? Respawn point.
Niestety.
Co to jest za maszyna?
Moje życie się kończy.
A jak ja w nią strzelę, to może coś.
Ale się...
ja wiem, bo to jest tak, to jest...
Ej, Macias!
Tak, właśnie to trzeba spalić, to trzeba ten...
O!
O!
Co się otworzyło?
O, rzucam itemy,
Drzwi
Ale to nie to.
dobra.
tutaj chyba.
Ty. Co jest?
O, to jest kosa, cookies.
<chuckles> Sam.
Czemu ja się tam respię?
No właśnie, to jest bardzo dobre pytanie.
Mhm.
Ok.
Okej, czy Maciej... O! Okej, dał radę.
Jest.
Ale sztuczka.
Co tutaj mamy? Możesz zasejwować emeraldy. Nie mamy emeraldów.
Okej.
Mamy jeden. A pamiętajcie, że musimy jak najwięcej, to jest jakby ciekawostka.
No, spróbuj znaleźć drogę wyjścia. Ha, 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 ha.
Okej, czy to mamy labirynt?
O.
Aha, i te pewnie one się będą teraz zmieniać.
A tutaj się przejście otworzyło u mnie, no.
Czy Maciek ma wejść?
Tutaj się u mnie przejście otworzyło.
Poczekaj.
Generalnie zamknęły się drzwi.
No to chodź, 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 wchodź teraz.
No właśnie nie mogę, bo się zamknęły drzwi.
To zobacz, odwróć się za siebie. Czy masz... Aha, no ja sobie...
A, już widzę.
Dobra, mam kolejną dźwignię.
Co mam zrobić?
2 hours later.
O, to coś się świeci.
Okej, okej, mam, Maciek, chodź do nas.
Oj, tylko że tam jest trochę.
Choose left or right. Musimy... A dobra, zostawiam emeraldy.
Maciej, Maciej, Maciej. O, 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 chodź, chodź,
Słucham, słucham, słucham.
Jump down.
chodź, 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 chodź. Chodź, Macia spyly.
Okej.
Chodź, Macia spyly.
Idę, idę, idę. Zagubiłem się, gdzie?
O, tu, chodź, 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 chodź.
Tu, no, no, no.
Chodź, Macia spyly.
Idę, idę. Idę, idę.
Dobra, musimy podjąć wybór. Musimy podjąć decyzję, czy idziemy w lewo, czy idziemy w prawo.
Pff, no.
Dobra, Mateusz.
Czy to jest decyzja? A, nie będę mówił raczej.
Idziemy w prawo, dobra.
Idziemy w prawo, no.
Dobra.
Dobra.
I teraz tak. Tu jest po pierwsze śnieg. O, Emerald.
Remaldzik.
Emerald. No i zajebiście.
Tak zwany Emerald.
Tak, tak właśnie jest.
Quick time event.
Też tutaj tak zwana zagadka. Zagadka logiczna.
To jest sekwencja jak z Soulsów.
O, czekajcie, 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 czekajcie.
Niezbyt... O, chyba jeszcze kolejny Emerald.
Emerald, emerald, mamy, dobra.
Emerald.
Emerald. Emerald.
Ej, dobra, ja to robię na czuja.
Dobra, cool, okej.
Jest speedrun robiony.
O.
O, tutaj mamy...
Spot system. O, co?
A
Oj, o, obraz.
może sobie...
Dobra.
Hejterka sztuki.
Ja wiecie, ciekawscy, to może sobie wejdziemy na górę?
No dobra.
Na przykład, no to też jest całkiem ciekawe.
O, to nam przez interkom mówi, że to było spoko. No to dobrze.
No to jak spoko, to spoko.
No to spoko. O, tu jest blok śniegu, czy to będzie Emerald?
Aha.
A, tu jest łuk i strzała, jakby ktoś chciał.
Okej.
I strzała.
O!
O, a tam coś...
Biorę strzały.
Chwila, chwila, bo ja zabiłem... O, nie, bo ja chciałem powiedzieć, że ja zabiłem creepera, to mogę tam rzucić. W tych tunelach był.
Okej, okej.
Kurde.
Co jest?
Czy pamiętamy kod? On gdzieś tam był.
Poczekaj.
O.
Poczekaj. To jest chyba to.
If you were decide.
Intercom, did you really think I'm so dumb to let you escape?
Poczekaj, tu jest...
Jest 1574. Zobacz.
1, 5, 7, 4. Opa!
No i gitara. Właśnie mi się coś
No i teraz.
O, śnieg, śnieg.
kojarzyło, że o! Śnieg. Emerald.
Opa.
O, to ja zostawiam
Emerald.
Jeszcze go idę sobie właśnie tam odłożyć.
może tutaj Aha, nie, nie w tym. Dobra.
Dobra, zapraszam.
Okej, my jesteśmy...
Not bad.
O, parkour, parkour.
Aha. No, wygląda no
No.
Dobra, szukamy...
tak, taki. A to taki zagadkowy.
O.
O.
Czy macie gdzieś pojedynczy blok?
Jest tutaj coś. Tutaj.
Okej, macie gdzieś, rozumiem.
Mamy gdzieś właśnie.
A gdzie on był? Okej.
A! No dobra.
Ale o,
Aha, no i super.
O, tam jest dźwignia w ogóle.
Emerald, Emerald. Dobra, znaleziony Emerald, jeszcze kolejny.
Jakby co?
Kurde, nie wiem jak tutaj, nie wiem jak tu przeskoczyć
O, coś się
Dobra.
stąd.
otworzyło. Coś się otworzyło z tej strony.
No, to otworzyłem drzwi.
O, coś to zrobiło. Coś to zrobiło.
Łe. Padłem. Dobra, ale w każdym razie tutaj są drzwi. Otworzyłem je przed chwilą, tylko muszę wejść na górę z powrotem.
Okej.
Jakie taktyki ma Majucha Gaming, kurde.
To widać od razu, że nie lichy zawodnik, nie?
O. Nie, lichy nie jest na pewno. O, kolejny Emerald, kolejny Emerald.
Jest Emeraldzik, tak, tak. O, a tu, że tak powiem, przez dach nie wyskoczyłem?
Przez dach?
Parkour taki sen.
No zobacz, tutaj taka tutaj.
Ale to pokaleczymy się wtedy tym odłamkami, że tak powiem, szkła.
<chuckles> Aha, jest to szkło, dobra.
Nie wytrzymał, nie zadziałał mi sprint i
2 hours later.
parkour Minecraft do najprostszych nie należy, to na pewno.
Nie, nie, na pewno nie jest. <laughs> Na pewno.
<laughs>
Na pewno najprostszy to on nie jest, z pewnością. Z całą stanowczością mogę stwierdzić, że nie jest najprostszy. <laughs>
<laughs>
Minecraft Paciej przyszedł.
O, ale tu parkour nie lichy.
O, więcej parkura. Super, na to czekałem.
Ja sobie muszę zrobić checkpoint, poczekajcie.
O. Tak, tak, zrób sobie, jasne, jasne. A,
O, tu jest śnieg.
Bo to, dobra.
o! Niestety jestem poza mapą. Niestety.
<laughs>
Niestety jestem, niestety przy próbie wejścia do łóżka <laughs> jestem poza mapą.
Zobacz go, zobacz, gdzie on jest.
<laughs>
<laughs>
No cóż. No i no.
Weź, nie wiem, spróbuj się zabić czy coś.
Teraz już, o, żeby nie było, że oszukuję, to damy sobie tak. Bo tutaj widzę, że jest ciężka sekwencja nawet.
O, Eremal. Eremal.
O, Emerald, no.
Taka najprostsza, do najprostszych nie należy.
Ach. Nie, nie, najprostsza to nie jest.
<chuckles>
Najprostsza to nie jest. Momencik, momencik. O! Widzę, że to taka też natury logicznej jest parkour.
Kurwa, po co ja tu? Nie, trzeba troszeczkę użyć tak więcej, więcej.
No.
Łe. Za dużo rzutu.
Ej, no ja nie umiem tutaj.
O nie, nie, tutaj jest taki moment, że to jest chyba koniec. To jest chyba koniec.
Tam na tym słupku takim wysokim, co musisz przeskoczyć na glowstone z drabinki.
Tak, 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 tak. Tak. Okej, okej.
No tam byłem niestety najwyżej. I kurde bele.
O!
O!
Kurczę! Jest mi zasłaniane odrobinę, ale nie O, będzie, będzie.
O!
Jest, mamy to.
Już trochę se spadałem.
Nie szkodzi, nie szkodzi, powoli. To jest taka tak zwana luźna sprawa. O! Uwaga.
Cicho! Ciszej. Biuro naukowca jest zaraz tutaj. Czekaj, będziesz tego potrzebował. Mateusz. Paciej, będziemy tego potrzebować. O panie.
No.
Dear God.
Dobra, to ja to biorę i się zaraz z tym wywalę.
Dobra. Ładuj, ładuj. Ja tutaj
Bierę od razu 5 emeraldów.
troszkę Majucha Gaming. No, powolutku idzie. Idzie, można by rzec, powoli, powoli leci.
Ale spoko, ale spoko.
Czy masz jakiś komentarz, Majucha Gaming, do tej sytuacji całej, w której się znajdujesz obecnie?
Święta babcia. Że tak powiem. Święta krowa.
Święta krowa.
Ja mam taki ping.
Widzę, że tutaj jest tak zwany incydent snajperski na Majuchę Gaming.
<laughs> No
Przepraszam. Więc... No cóż.
Dobra.
Okej, wszyscy jesteśmy. Już po krótkim cięciu.
No tak, tak. Tu był Eremald, tu był Eremald w skrzyneczce obok.
Czego my dzisiaj? Okej.
I...
O.
O, szalony
Wow.
O.
naukowiec. Jak to zrobiłeś? Ziomek w celi. Koniec gry, ziomeczku.
Ziom.
Szalony naukowiec. Wolałbym umrzeć, niż się poddać. Ziomeczek w celi.
Rozumiem, że to jest...
Go. Go.
<laughs> Czyli rozumiem, że to jest on.
Poczekajcie, bo ja tutaj, że tak powiem.
Musimy tutaj... A my jesteśmy... O!
Aha.
Autodestrukcja?
Lewą, lewą.
Okej, zabiłem
Okej.
Nie!
naukowca, pozdrawiam.
Mogliśmy go oszczędzić.
Okej! Skaczcie, skaczcie!
O!
Pomocy, co jedzie?
Aha,
Ziomek w celi. Udało się. Ha, ha, ha. No to kurczę.
no, że tak powiem,
Ha, ha, ha.
troszeczkę sobie wybuchło.
Troszeczkę sobie wybuchło. Udało się uciec.
The end. Okej, uciekliśmy.
Czy teraz...
Czy ile mamy emeraldów, że tak powiem?
O, tutaj jeszcze jest Eremald w środku jeziorka, więc...
Dobrze, więc podsumowując już sobie tak tutaj, że tak powiem, wrzućmy wszystkie emeraldy do skrzyni.
Jasne, jasne, jasne. <laughs> Co? No nie wiem. Taki kształt bardzo dziwny się utworzył z nich. No i co teraz?
<laughs>
To by było na tyle z tej mapki.
<laughs> Dobra, dobra, już, już, już.
<clears throat>
<laughs>
A jeżeli chcecie drugi odcinek, ponieważ tutaj Wafelek stworzył również drugą mapę pod tytułem Escape the Prison, zostawcie lajka i suba.
Zostawcie tak, dokładnie ziomeczki. Tutaj przydzwońcie.
<laughs> Przydzwońcie jak kościelny w niedzielę, dzwoneczka na dole.
Dokładnie.
Pozdro, cześć.
Pozdro.
Pozdro, siemano.